Bezpieczeństwa, Służby Bezpieczeństwa. Ta pani przyszła do delegatury z pretensją do mnie. No już dzisiaj to już była osiemdziesięcioletnia kobieta, ale pewnie na takim obcasie, e, z takim boa jeszcze, usta bardzo, e, można powiedzieć, wymalowane, e, czyli generalnie widać, że dobrze jej się powodzi w trzeciej Rzeczpospolitej, e, z pretensją, dlaczego ona znalazła się w tej e, publikacji, że na tej podstawie jej przecież zabiorą e, znaczną część emerytury. I domagała się zdecydowanie, aby wyrwać stronę z jej biogramem. No oczywiście no, w momencie, kiedy już książka wyszła, trudno było wyrwać e, kartkę. Kiedy, aha, pamiętam, że jeszcze powiedziała coś takiego charakterystycznego, e, widząc, że nic generalnie nie wskóra, mówi do nas tak, żeby panowie wiedzieli, ile ci faszyści z Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych wymordowali naszych chłopaków z U B na Białostocczyźnie, no to w tym momencie już wstałem i odprowadziłem panią do drzwi. Wiedziałem, że ta rozmowa faktycznie już nie ma sensu. Ale wtedy się zacząłem zastanawiać, skąd y, tego rodzaju y, sposób myślenia. Ja wcześniej jeszcze się jej pytałem, dlaczego ona rozpoczęła pracę w U B. Ona rozpoczęła pracę w U B jako sprzątaczka. Następnie pisała jednym palcem na maszynie, więc zrobiono z niej maszynistkę. Później nauczyła się całą ręką pisać na maszynie. W momencie takiego przesilenia politycznego, czyli odwilży, ta pani została szefem Wydziału Aprowizacji, kwatermistrzostwa, to się potem tam różnie nazywało, i dbała o aprowizację jednocześnie i Milicji Obywatelskiej, i Służby Bezpieczeństwa. Więc faktycznie mógł być potem problem, czy ją zakwalifikować jako milicjantkę, czy jako esbeczkę, tak? <clears throat> Jednakże nie było e, wątpliwości.
A to było jej nazwisko właściwe?
Olga Mnich. Ona wcześniej miała jeszcze inne panieńskie nazwisko, ale akurat jako Olgę Mnich już po, po mężu ją, ją zapamiętałem. E, także no powiem, często mamy takie przypadki, że spora, spora część osób przychodzi do delegatury i czasami zadaje jeszcze takie pytania. Następnie widzimy, może troszeczkę powiększę, właśnie nasz Wojewódzki Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. To jest, jak wszyscy wiemy, budynek sądu, który w listopadzie chyba tam się sąd już wyprowadzi i rozpoczną remont. Dlatego chcę jeszcze zajrzeć do piwnic, czy za, w momencie, kiedy szafy zostaną wystawione, czy za tymi szafami tam coś jeszcze się nie, nie znajduje. E, tutaj mamy fotografię szefów Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Mamy między innymi Franciszka Szlachcica, późniejszego, późniejszego ministra. Antoni Punda. No oczywiście nie można było zmieścić wszystkich, no bo inaczej powstałby tylko w, al-, w albumie tylko, tylko Olsztyn. Tu akurat na dole mamy dzięki, dzięki zbiorom i dzięki życzliwości pana Rafała Będkowskiego mamy zdjęcie jeszcze przedwojenne. No i po wojnie też ten budynek tak wyglądał. Zapewne Państwo jeszcze pamiętają, bo dopiero w latach siedemdziesiątych został spalony i zmieniono ten jego kształt taki neogotycki, tak, na bardziej modernistyczny. No i powiem, że w tym budynku działy się najgorsze, najgorsze rzeczy. Ten budynek w czterdziestym piątym roku został zajęty przez N K W D. Już wówczas tam było niewesoło. Po drugiej stronie znajduje się piękna, chyba najpiękniejsza kamienica w Olsztynie, czyli kamienica Naujaka. Tam zainstalowała się wojewódzka bezpieka zaraz na początku. Kiedy N K W D się wyniosło z tego, z tegoż budynku, budynku sądu dzisiejszego, to wówczas Wojewódzki Urząd Bezpieczeństwa Publicznego zainstalował się właśnie w budynku sądu, a z kamienicy Naujaka co zrobiono? <clears throat> Mieszkania szefów. Mieszkania szefów, a po pięćdziesiątym szóstym roku też nie oddano tego budynku. Znajdowało się tam przedszkole dla funkcjonariuszy Służb Bezpieczeństwa. W ogóle została zajęta cała ulica, dzisiejsza ulica Dąbrowszczaków, która również nosiła nazwę Stalina. Tutaj akurat mi się udało odnaleźć, powiem, plan, który zaraz Państwu pokażę. Plan tej, tej ulicy, akurat tutaj widzimy ulicę, dzisiejszą ulicę Dąbrowszczaków i faktycznie z tego planu wynika, że większość budynku praktycznie do skrzyżowania, ale i również dalej, była zajęta i była w użyteczności Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Tam się znajdowały różnego rodzaju składy, tam się znajdowały hotel na przykład U B, tam się znajdowały mieszkania, tam na przykład na ulicy Mrągowiczów, <clears throat> ulicy Warmińskiej znajdowały się też mieszkania. Co ciekawe, po pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy bezpieka, można powiedzieć, musiała troszeczkę swoje struktury zmienić, zmniejszyć, w tych budynkach, które były zajmowane, no większość oddano, ale czasami zos-, zachowano tam na przykład pojedyncze mieszkania, które następnie w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych służyły jako lokale kontaktowe, czyli miejsca, w których funkcjonariusze S B kontaktowali się ze swoimi agentami, tak, osobowymi źródłami informacji.
Dalej następnie, jeszcze tylko może się cofniemy, ponieważ akurat tutaj chciałem pokazać też jedne z takich tak zwanych zdjęć rodzinnych. Tutaj na górze akurat po, po lewej, po mojej lewej stronie, tak, mamy akurat funkcjonariuszy Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa. Zdjęcie pochodzi z pięćdziesiątego piątego roku. Na dole mamy, jest to jeszcze błąd, ponieważ to jeszcze jest przed ostateczną, przed ostateczną, jeszcze P D F, przed ostateczną redakcją. Oczywiście nie żołnierze, tylko też funkcjonariusze W U B P, bo żołnierze to mogliby być K B W, czyli Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. I tutaj mamy też jedno z takich, można powiedzieć, makabrycznych zdjęć. Tych zdjęć makabrycznych jest o wiele więcej. Całe albumy się zachowały z lat czterdziestych, pięćdziesiątych, kiedy widzimy funkcjonariuszy W U B P w Olsztynie, no można powiedzieć już po, w cudzysłowie, udanej akcji. Tak? Często bywało, że te ofiary już w tym momencie, kiedy nawet z nimi się fotografowano, to też daje do myślenia, na przykład były pozbawione jakiegoś, jakiejś części odzieży wierzchniej, butów na przykład, tak? E, tutaj akurat mamy korytarz w byłym W U B P, ale widzimy, że już na zewnątrz był robiony remont. No i teraz moim zadaniem będzie, żeby się dowiedzieć, czy po przeprowadzce, po wyprowadzce, czy również wewnątrz przeprowadzono remont. Następnie mamy też y, znajdujące się w użyteczności N K W D, potem Urzędu Bezpieczeństwa, y, więzienie i areszt śledczy, tak, w Olsztynie. Między innymi tutaj w Olsztynie została aresztowana y, pani, y, pani Elżbieta Zawacka-Zoo, y, tak, cichociemna, znająca perfekt język niemiecki, która była, była kurierem z Polski. Y, tutaj akurat też dzięki Rafałowi Będkowskiemu mamy zdjęcie Olsztyna jeszcze przedwojenne, gdzie od, można powiedzieć, od zaplecza widzimy ten, ten, tenże budynek i, i więzienie, i U B. Tu już mamy zdjęcia współczesne. Tu akurat też udało się zrobić takie straszne, można powiedzieć, więzienie. To jest takie ciemne i, i droga. Tam światełko, światełko co prawda jest na końcu tego tunelu, ale widzimy, że też są kraty. No i w Pisz. Pisz jest też bardzo takim charakterystycznym miejscem, ponieważ w Piszu <clears throat> żołnierze podziemia, powiem, że no na, na ścianach, za tymi wekami, jak wspomniałem, ludzie, którzy mieszkają w, tej, w tym domu przez lata, nie wiedzieli, że za słoikami, za jakimś tam rowerem w piwnicy jest coś na ścianie napisane. Tak? Te ściany z reguły były brudne, Jakieś tam pajęczyny się znajdowały, pająki i tak dalej. I się okazało, że tam nawet, no, można powiedzieć, całe zdania były, tak? Z, imiona, nazwiska podane, miejsce i data aresztowania. E, modlitwy można było czytać e, ludzi. No, takie charakterystyczne kalendarzyki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak? Tam siódema, siódemka oznaczała, że kończy się kolejny tydzień. I tutaj akurat mamy część tych inskrypcji zachowanych, tak? Roaka. E, tutaj też można coś mniej więcej odczytać na wolność. E, powiem, że sporo jest akurat tego. No, tam też widzimy jeszcze pozostałości. Właśnie tutaj część osób te Judasze pozabijała dechami, ale zachowały się charakterystyczne zamki z tamtego czasu, właśnie z czasu więzienia. W, w Piszu również zachowały się, no też, też świadectwo właśnie tego, że to ten budynek był kiedyś w użyteczności U B, e, ponieważ no, widzimy też e, charakterystyczny alfabet, tak, cyrylicę. To, to nie są, to nie są litery łacińskie. E, daty również, tak, o których mówiłem. No i opracowane też przez kolegę Zwolskiego Wityny, gospodarstwo rolne w Witynach. Także no, mam nadzieję, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku ten album się ukaże i że dotrze do Olsztyna. No i że faktycznie uda się zachować tę naszą pamięć o, o tych miejscach kaźni. To jest bowiem taki wstęp w ogóle do badań nad aparatem represji tutaj na naszych terenach. Tak jak powiedziałem, sporo materiałów się zachowało. Oczywiście widzimy też, że, że bezpieka pod koniec istnienia niszczyła dokumenty. Czasami mamy też wrażenie, że zachowane zostały takie dokumenty, jakie miały może zostać, tak? Jakie przy, szefowie Służby Bezpieczeństwa w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku dokumenty, jakie, jakie pozostawili, czego nie zniszczyli. Czasami są podawane jakieś, jakieś jednostki na przykład. Mówi się o tym, że mogli zniszczyć około siedmiuset akt dotyczących na przykład Solidarności Olsztyńskiej. Tak? Więc widzimy, że to jest kolosalna liczba, ale powiem, że nawet tego, co zostało w skali całego kraju tych dokumentów, a zachowało się, jest liczone, że około stu kilometrów dokumentów. Tak? Pomimo tych jakichś zniszczeń i pożogi lat osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, zachowało się sto kilometrów. E, szacuje się, że mniej więcej piętnaście Tego stanu zostało przez kolegów i przez badaczy z zewnątrz również, bo przecież i, i, i historycy z Uniwersytetu Warszawskiego, Jagiellońskiego przecież też zaglądają, korzystają z tych dokumentów, że około piętnaście procent tych dokumentów zostało przejrzanych, czyli nawet nie przeczytanych. Czasami się ktoś wpisuje do jednostki, ale przecież wiadomo, że całej nie przeczyta. Więc widzimy, jaki to jest ogrom i jak mało ludzi z jednej strony zostało też skierowanych do tego, żeby to przebadać. Pytanie, czy też komuś na tym nie zależało na przykład, tak? Żeby, żeby do wszystkiego nie dotrzeć. No my powiem w delegaturze tutaj naszej małej, bo niestety nie jesteśmy oddziałem, w Olsztynie jesteśmy tylko malutką delegaturką, ponieważ w Olsztynie nie ma sądu apelacyjnego, tak kiedyś tam ktoś zadecydował. I niestety jest tylko delegatura, jest tylko, można powiedzieć, cztery osoby, które, trzy praktycznie, trzy osoby, które zajmują się pisaniem, czyli tą pracą taką, można powiedzieć, merytoryczną, no na całe nasze województwo, na te wszystkie sprawy obiektowe, sprawy osób represjonowanych, już nie mówiąc o, o tajnych współpracownikach, o służbowych źródłach informacji. Trzy osoby to jest bardzo mało. Staramy się zaglądać do tych rzeczy, można powiedzieć, takich, które się nam wydają najważniejsze. No właśnie między innymi opracowanie tego, tegoż albumu jakoś też się wpisuje właśnie w te starania. Nie wiem, czy, czy państwo, czy państwo, czy do Państwa trafiła już jakaś, jakaś z publikacji wydawanych przez, przez delegaturę I P N-u w Olsztynie. Między innymi też wydaliśmy taką pracę Olsztyński Czerwiec osiemdziesiąt dziewięć, gdzie pokazywaliśmy, jak w Olsztynie wyglądały wybory czerwcowe, tak, tak zwane wybory do Sejmu Kontraktowego w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Staramy się też przybliżać tą historię, naszą tutaj historię najnowszą, zawartą w tych, w tychże źródłach, również poprzez wystawy, które przygotowuje pani Renata Mieszczyńska. Więc no, staramy się też jakoś, można powiedzieć, informować tutaj o tym, co jest zawarte w tych dokumentach. Ale tak jak powiedziałem już kiedyś, że to życia ludzkiego nie starczy tak naprawdę, żeby to wszystko opowiedzieć. Nie wiem, czy Państwo mają może jakieś pytania do mnie, to można powiedzieć, tak? Słucham.
Ja mam pytanie związane z budynkiem przy Alei Warszawskiej obecnie. Z racji zawodowej mm, wiem, że to jest budynek wpisany do rejestru zabytków.
Mhm.
To jest dość nowy wpis, mniej więcej dziesięcioletni. To jest Aleja Warszawska sto trzy, budynek gospodarczy w głębi. Nie wiem, jeżeli Państwo kojarzą skrzyżowanie Alei Warszawskiej i Obrońców Tobruku, jadąc w stronę Kortowa, to za tym skrzy- na skrzyżowaniu stoi taki nieduży dom, dwór, dajmy To i za nim po lewej stronie w głębi jest, są budynki z lat dwudziestych, trzydziestych i jedna z szop gospodarczych przy nim jest wpisana do rejestru zabytków właśnie na podstawie relacji ustnej mieszkańców jako tymczasowy areszt Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa.
Mhm.
Chciałam zapytać, czy, czy, no, czy pan w swoich badaniach potwierdził tę historię, czy, to, czy ta relacja ustna jest jedyną, czy może o, o coś została uzupełniona?
Mhm. Nie, jak najbardziej ten budynek był w wykorzystaniu, tyle tylko, że akurat na potrzeby tej pracy był pewien, pewien problem, ponieważ dzisiaj już nie ma budynku, w którym mieściła się, w którym mieścił się Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego, bo oprócz tego, że w Olsztynie był wojewódzki urząd, to jeszcze był powiatowy, żeby było jeszcze ciekawiej, to jeszcze był miejski nawet Urząd Bezpieczeństwa Publicznego, czyli już można powiedzieć bardzo ta struktura była rozrośnięta. I tylko dlatego akurat ten budynek na Warszawskiej nie znalazł się w tej pracy, nie, nie posłużył. Tam też były, można powiedzieć, osoby, która, która jest redaktorem tego, pana Tomasza Łabuszewskiego, aby też już, no, można powiedzieć już, żeby też te nasze województwo nie było zbytnio takie rozrośnięte, sam Olsztyn też, żeby nie był zbytnio rozrośnięty. I tylko dlatego, ale tutaj to, o czym pani mówi, jak najbardziej, tak. I to właśnie pokazuje, że tak, na skraju miasta, bo wówczas tam praktycznie już Olsztyn już było za miastem, a Kortowo było też za Olsztynem. No, też budynek, można powiedzieć, jakiś tam mieszkalny, nie, nie, niespecjalny.
Bardzo podobny tak jak ten w Gołdapi, który pan pokazywał, bodajże.
Mhm. Tak, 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 tak. Dokładnie. No i to taki, można powiedzieć, nawet niepozorny, tak? No, ale tam akurat znajdowały się, tam akurat znajdowały się e, areszty, które były wykorzystywane. Tak, jak najbardziej. Powiem, że na samym początku, jak zaczynaliśmy te badania, staraliśmy się jakoś ustalić na przykład po różne jakieś księgi meldunkowe. Nie wszystkie się, jak się okazuje, się zachowały, no, ale czasami był problem tak naprawdę, no bo co przeglądać? Kto mógłby nam wskazać, w jakim budynku? Ja też sądzę, że wydanie tego albumu też spowoduje jakąś, jakąś dyskusję, jakieś wspomnienia ożywi, że niektórym coś się przypomni. Na przykład w Mrągowie, w momencie, kiedy zbieraliśmy te, te, te materiały, okazało się, że właśnie ta siedziba, o której mówiłem, że była na początku tam te przedszkole i ten tak zwany folwark, ten folwark był, to były mieszkania, następnie się wchodziło w podwórze i były zabudowania też gospodarcze i tam się znajdowała taka, jak to było w Prusach, piwnica kamienna, której nie można było przekopać, tak? W której nie można było cegłą, cegły wydłubać jakoś i który też służył jako właśnie areszt, tak?
E, także no, no mówię, się okazuje, że często na podwórzu, na przykład w Lidzbarku Warmińskim, e, też taki można powiedzieć typowy, typowy domek budowany w latach dwudziestych w ramach niemieckiej Fundacji Osthilfe, e, też służył jako, jako właśnie taki, taki karcer. W Nidzicy też było podobnie. Akurat w Nidzicy powiem, bo ja mógłbym też opisać, jak wyglądały perypetie związane w ogóle z chodzeniem z aparatem i robieniem zdjęć tym budynkom. W Nidzicy budynek, który też sfotografowałem, to był, to była siedziba milicji do pięćdziesiątego szóstego roku, ale tam na, na skraju znajdowały się budynki gospodarcze, gdzie, które były wykorzystywane przez Urząd Bezpieczeństwa w momencie, kiedy, załóżmy, ich areszt był zbyt mały. No i w momencie, kiedy wszedłem na tą posesję, no to jeden z mieszkańców, to był jakiś budynek A D M-u, mnie tak zobaczył z aparatem fotograficznym, jeszcze w towarzystwie pana Witolda Zagożdżona, myśleli, że jestem jakimś przedstawicielem byłych niemieckich właścicieli, tak? No i tam, można powiedzieć, taką wiązkę mi tam posunęli, że tam ty, tak i tak dalej, no nie? Także Witold Zagożdżon musiał przekonywać, że tutaj żaden Niemiec nie przyjechał po swoje, tylko że chodzi o to, żeby coś tam udokumentować. Weszliśmy na piętro do pewnego budynku, do budynku. Akurat tam był jakiś najstarszy mieszkaniec tego budynku, który mógł najwięcej poopowiadać, trochę schorowany. Faktycznie zaczął nam opowiadać historię tego budynku i, i pytamy się jego, a skąd on tyle wie? No bo on od pięćdziesiątego szóstego roku tutaj mieszka, a wcześniej był tutaj milicjantem. Więc y, można powiedzieć, że faktycznie był osobą najbardziej, e, najbardziej zorientowaną, chociaż był bardzo przestraszony, bo myślał, że ktoś tutaj może coś będzie chciał mu wyciągać, tak? I może mieszkania go pozbawił. Także, także to, no mówię, były takie różne, e, takie różne perypetie związane właśnie też z poszukiwaniem tych, e, tych miejsc.
Chciałem zapytać, czy w każdym mieście powiatowym wówczas była siedziba Urzędu Bezpieczeństwa. Więc jeśli chodzi o Morąg, też mi kiedyś Morąg był powiatem, czy też tam był? Bo tam moi rodzice mieszkali.
Znaczy powiem tak, z racji tego, z racji tego, tak, w Morągu się coś mieściło, bo nawet, yy, tak, oczywiście, bo ja akurat do innych projektów korzystam ze sprawozdań yy, morąskich, czasami one są pomylone z mrągowskimi yy, przez współczesnych archiwistów, yy, to taka dygresja, yy, ale z racji tej, że obecnie I P N terytorialnie jest tak podzielony trochę dziwnie, Morąg jest dołączony do oddziału gdańskiego, więc w tej części gdańskiej najprawdopodobniej może się znaleźć Morąg, ale w Morągu tak, tak, jak najbardziej. Tam, tam też powiem, w ogóle te tereny Morąga, Lidzbarka Warmińskiego. To był taki trochę dziki zachód do lat pięćdziesiątych. Tam akurat ten teren w ogóle był nazywany wówczas Blejowszczyzną. To taki Bleja, można powiedzieć, był panem życia i śmierci, chodził w skórze, jeszcze miał kurtkę pogestapowską, dlaczego, raczej taką skórzaną. Dlaczego miał skórzaną? Dlatego, że generalnie w skórze nie rozwijały się różnego rodzaju robaki, gnidy i tak dalej. Więc często właśnie sobie korzystano z tych, z tych kurtek. Poruszał się motorem, zawsze chodził w rękawiczkach i miał pistolet na sznurku. I generalnie no, dzieci, dzieci na przykład zabierano od razu z podwórka, kiedy widać było, że Bleja jedzie. Także mówię, no, jak się poznaje to wszystko, te lata czterdzieste, pięćdziesiąte w tamtym okresie, no to tu widać w ogóle inny obraz tego naszego, tego naszego województwa. Tak? Naprawdę po, po, po poważnej hekatombie, po dwóch hekatombach, no bo jedna to druga wojna światowa, a, a druga to właśnie okres stalinowski. Także tak jak, jak najbardziej. Czasami nawet bywało, że na samym początku powstawały też i <clears throat> gminne komórki. Tylko w momencie, kiedy się okazało, że te środki, które idą na utrzymanie aparatu represji, są tak duże, że przekraczają powoli kwoty, które wówczas były przeznaczane na odbudowę kraju. Więc zaczęto z tego rezygnować. Ale ktoś to obliczył, że do pięćdziesiątego szóstego roku na aparat represji w Polsce, na zaprowadzenie tego komunistycznego porządku, czyli na walkę z Polakami, wydano przynajmniej tyle, ile wydano na odbudowę kraju. Czyli ten kraj mógłby <clears throat> albo o połowę szybciej się odbudować, albo bardziej się odbudować, tak? A jednak przeznaczono to na, na ten aparat. No powiem, że my też staramy się wraz z kolegą też publikować w takim miesięczniku, który wychodzi Debata. Raz na jakiś czas też artykuł oddać. No powiem, że często budzi to, no sieje to też ferment, niestety. Taką, taki można powiedzieć kij w mrowisko, bo niestety, ale no nasze miasto jest takie, jakie jest i nasze województwo też. Nie, nie będę mówił, bo wszyscy wiemy, jakie jest. Ale staramy się, no mówię, jak najwięcej publikować i jak najwięcej pisać.
Jeszcze jak pan wspomniał o tej kobiecie nieszczęsnej, czyli w niej nie ma jakichś wyrzutów sumienia, ona uważa, że wszystko w porządku.
Raczej no powiem, że no to jest właśnie takie dziwne. Nie wiem, z czego to wynika. Czy z jakiejś indoktrynacji przez lata. No jeżeli się pracowało, bo ona w osiemdziesiątym którym, w osiemdziesiątym chyba czwartym czy piątym roku została zwolniona, znaczy zwolniona, już przeszła na emeryturę zasłużoną, yy, ale tak naprawdę musiała odejść, bo tam była pewna taka, można powiedzieć, yy, no, dajmy na to nieścisłość finansowa.
Ale to, to, to nie tylko w jej przypadku. No powiem, wczoraj na przykład jeden z represjonowanych, już nie będę tutaj nazwiska wymieniał, otrzymał list od ostatniego szefa bezpieki, tak, czyli ostatni szef w ogóle Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych, Kazimierz Dudek, no już kilka tygodni temu odszedł do krainy wiecznych łowów, ale jego zas-, jego, on został pochowany z
Gdzie on pochowany?
Na poprzecznej.
tego, tak.
Ale gdzie indziej.
Nie wiem, może w Alei Zasłużonych, nie wiem, nie wiem.
No.
Eee, ale jego zastępca, który był bezpośrednio szefem Służb Bezpieczeństwa, e, pułkownik Wiesław Koczmański, wysłał bardzo, powiem, obraźliwy list e, dla osoby, która żąda obecnie od wojewody wyjaśnienia, dlaczego na pogrzebie ostatniego szefa bezpieki w Olsztynie, wojewódzkiego szefa bezpieki w Olsztynie, dlaczego była kompania reprezentacyjna policji, tak? Dlaczego nikt żadnego, żadnych konsekwencji z, ty, z tego nie wyciąga. No i mówię, no i ostatni szef bezpieki wysłał, wysłał list właśnie do tego, do tego pana. Nawet nie używa sformułowania pan, list bardzo obelżywy. No i tylko się tak zastanawiam, że w jakim państwie żyjemy, że tacy ludzie, którzy generalnie powinni jeszcze dziękować, że gdzieś tam w osiemdziesiątym dziewiątym roku w ogóle, że nikt im nic nie zrobił. Dlaczego jeszcze potrafią się zdać na to, aby, aby wysyłać tego rodzaju listy w takim, w takim tonie, tak? Obraźliwym. I jeszcze czuć taką butę. Także to nie jest tylko tak, że gdzieś tam, że gdzieś tam cicho siedzą, zajęli się czymś innym, ale jeszcze potrafią właśnie, jak pan Koczmański, prowadzić blogy, ja jako były, gdzie no tam też wymienił i, i, i mnie, i kolegę jako hubejbinów <clears throat> olsztyńskich. Także jesteśmy hubejbinem.
No, no.
No.
A proszę pana, jeśli chodzi właśnie o ta Aleja Zasłużonych na Poprzecznej, yy, oczywiście ta komunistyczna, yy, czy tam ktoś z tych wielkich jest pochowany, z tych yy, z ubowców?
To znaczy powiem tak, tego nie wiem.
Bo jest tam taka, ja słyszałem o takiej pani Perły Gordys.
Aha. Tak. Znaczy tam jest taka sprawa, że tam chyba, z tego co pamiętam, nawet była tablica <clears throat> utrwalaczy władzy ludowej. I powiem, że jeżeli chodzi o część szefów U B, S B, to niestety, ale rotacja była tak wielka, że oni no, część czasu spędzali w Olsztynie, a następnie byli delegowani gdzieś dalej. Właśnie w tym pierwszym okresie, o którym dzisiaj mówimy, to prawidłowość była taka, że oni przeważnie, jako nawet czasami dwudziestolatkowie, zaczynali swoją karierę gdzieś na wschodzie, w Lublinie, w Białymstoku i następnie jak awansowali, to przechodzili na zachód. Im Im urząd był bardziej na zachód, tym, tym czasami się okazywało, że ten awans był wyższy. Tak jakby z kierunkiem zachodnim wzrastanie, można powiedzieć, poziomu cywilizacyjnego wzrastał też właśnie stopień awansowania. Znaczy ta akurat aleja, no już mówimy o zmarłych, to już im ziemia lekką będzie, ale z tego co mi wiadomo, bo mówię, część osób przychodzi do delegatury nawet w sprawie tej, w sprawie tej tablicy, nawet nie jednej, bo tam kilka odnaleziono, jedną tak przepołowioną, bardzo ciekawą, która ostatecznie e, znajdowała się ostatnio e, nieopodal jednego z sedesów, e, w jakimś hangarze, gdzie, gdzie budowlańcy, można powiedzieć, tam mieli całe zaplecze. To było nieopodal jednej z dróg, która w Olsztynie była remontowana. Także można powiedzieć, że ta tablica trafiła dosłownie na, na, na śmietnik historii. Ale powiem, że jeżeli chodzi o tą Aleję Zasłużonych w Olsztynie, no to przecież to nie tylko Urząd Bezpieczeństwa Publicznego, ale przecież już pierwsi sekretarze na przykład, tak, czy w ogóle no, komuniści, tak, działacze Komitetu Wojewódzkiego Partii. Także to niestety w naszej historii jest.
Ale to nazwisko, które ja panu mówię, taka Perła Gołdys.
Mhm.
Ja słyszałem, że ona była nawet wysokiej rangi oficerem.
Powiem, że akurat się z tym nie, się z tym nie spotkałem. Nie? Musiałbym to zobaczyć, ale tam co tam jest krzyż na tym, na tej, na tej płycie?
Nie, nie, nie.
Nie ma.
Tylko ja słyszałem o niej, że to była no taka, jak to się mówi, bardzo gorliwa.
Mhm. Być może powiem, że Olsztyn, y, Olsztyn przecież było, to było miasto, w którym w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wiceszefem bezpieki był Józef Światło, czyli Izaak Fleischfarb, tak? E, więc e, no, akurat w twarzach mamy też podane też czasami prawdziwe nazwiska niektórych funkcjonariuszy. W ogóle problem, powiem, osób pochodzenia żydowskiego w strukturach Olsztyńskiego Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego oddaje niejako też taki no, widok, krajobraz, można powiedzieć, stan w ogóle tych struktur, które w znacznym stopniu, wiem, że to zostało obliczone, to tam chyba czterdzieści kilka procent osób pełniących kierownicze stanowiska było pochodzenia żydowskiego. No ale no też się zapytamy dlaczego. No bo jak można było prowadzić politykę antypolską? No przecież nie rękami Polaków, tylko właśnie rękami osób, które nie